Cena materiałów budowlanych oraz kosztów wykonawstwa pójdzie aż tak wysoko do góry. A to oznacza, że dzisiaj nie mają za co tego domu wykończyć. Musi płacić ratę o dziewięćdziesiąt nawet procent wyższą. Albo nie każdy dostanie podwyższenie kwoty kredytu. W związku z tym wiele domów nie zostanie dokończonych. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale aktualnie sporo niedokończonych domów pojawiło się w ofertach na portalach nieruchomości. Nie dzieje się to bez przypadku. Być może ty, jako osoba, która zastanawiała się nad budową domu, zmienisz swoje zdanie i być może zakupisz nieruchomość, która nie została dokończona. A dlaczego? Bo najprawdopodobniej będzie można ją kupić taniej niż wybudować. Dlaczego ma się tak dziać? Otóż wiele osób półtora, dwa lata temu złożyło wniosek do banku. I te osoby dostały kredyt na budowę domu. Nikt nie zakładał w tych wnioskach kredytowych, w kosztorysach budowy, że cena materiałów budowlanych oraz kosztów wykonawstwa pójdzie aż tak wysoko do góry. A to sprawiło, że wiele osób, rozpoczynając proces budowlany, dzisiaj nie może może nie posiadać środków, żeby ten dom wykończyć. Część z osób złożyła wnioski o podniesienie kwoty kredytu. Jeżeli zrobiła to odpowiednio wcześniej, być może taką kwotę dostała. Były też osoby, które zaciągnęły kredyt na zakup, czy też budowę domu na pograniczu swojej zdolności kredytowej. A to oznacza, że dzisiaj nie mają za co tego domu wykończyć. Gdyż zakładali, że na przykład budowa domu będzie kosztować ich pięćset tysięcy złotych, pożyczyli już do, od rodziny dodatkowe sto, a tu nadal dwieście czy trzysta tysięcy brakuje na wykończenie tego domu. Oczywiście te osoby znalazły się w dużej pułapce, lecz ty, jako osoba, która zamierza budować dom, możesz z tej sytuacji skorzystać. Dlatego, że ta osoba tak czy inaczej nie będzie w stanie tego domu wykończyć, gdyż udając się do banku nie dostanie, albo nie każdy dostanie podwyższenie kwoty kredytu, czyli wnioskowanie o wyższą kwotę, czy też w swoim banku, czy też przenosząc ten kredyt do innego banku. Dlaczego? Dlatego, że rosnące stopy procentowe spowodowały, że osoby, które jeszcze jakiś czas temu mogły mieć milion złotych zdolności kredytowej, dzisiaj może się okazać, że mają na przykład tylko pięćset tysięcy złotych. W związku z tym wiele domów nie zostanie dokończonych. A jeżeli nie zostanie dokończonych, bank będzie naciskał klienta, chcąc nawet wypowiedzieć mu umowę kredytową, żeby ten pozbył się tej nieruchomości. Dlatego mimo, że na rynku nieruchomości najprawdopodobniej nadal będziemy mieli do czynienia ze wzrostem cen, Może okazać się, że tych nieruchomości będzie całkiem sporo, tych niedokończonych nieruchomości znacznie wyższej wartości, gdyż myślę, że dzisiaj będzie przesunięcie, jeśli chodzi o zakupy nieruchomości, z kierunku właśnie tych drogich nieruchomości, dlatego że wyobraź sobie sytuację, osoba, która niech będzie brała pięćset czy siedemset czy milion złotych kredytu półtorej roku temu, dzisiaj musi płacić ratę o dziewięćdziesiąt nawet procent wyższą. Więc coś, co było pewnym wyznacznikiem, że było kogoś stać, większość z nas było na coś stać, dzisiaj okazuje się, że stać tylko nielicznych. Dlatego jeżeli posiadasz własne środki, chcesz nabyć nieruchomość, chcesz budować, zastanów się, popatrz, najprawdopodobniej w najbliższym czasie, w najbliższych miesiącach tych nieruchomości niedokończonych będzie przybywać w ofertach na portalach ogłoszeniowych. Jeżeli taką nieruchomość kupisz, być może sprzedający będzie na tyle zmotywowany, że zapłacisz tylko ułamek wartości tej, którą musiałbyś wydać na doprowadzenie inwestycji aż do takiego wysokiego poziomu. Także sprawdzaj, skorzystaj z tej wskazówki, a jeżeli chcesz skorzystać z kredytu bankowego, skontaktuj się ze mną, przedyskutujemy sobie tą sprawę, sprawdzimy, jaką posiada zdolność kredytową, tak żeby Twoja decyzja była korzystna, a nie taka, żebyś jej resztę życie, życia żałował. Tak jak te osoby, które zdecydowały się na coś za dużego, a dzisiaj nie mogą sobie z tym poradzić. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.